Telefon padł do tych leniwych. Jak zaczęłam go ratować, to mała się wdrapała na sofę. Ekipa gotowa, wyruszamy. No to lecimy do przedszkola, a potem misia ze szkoły. Dziecko zostawione w żłobku, a matka idzie na jakieś śniadanko. Pokażę wam fajne miejsce, chodźcie ze mną. Jak było w żłobku? Tak było w żłobku. <laughs> Ciapa spada. Dobry kisiel był? Aha. Płakałaś w żłobku?
A jak płakałaś w żłobku?
Płakałaś w żłobku?
Tak płakałaś?
Ojejciu, tak płakałaś, tak? Ojej. Kuku. Pa, pa, pa.
Odebrana mała. Jak? Odebrana ze żłobka? O, na inny filmik po prostu. Pogadanka, jak to odbieram. Nie wiem, w ogóle się zastanawiam, co to zrobić, żeby nie musiała chodzić. Ogólnie wracamy, no to zależy, jak mamy czas. Czasem po prostu idziemy od razu po Lilę, a tak jak teraz mamy trochę, chyba z półtorej godziny czasu, to pójdziemy do teściów, troszkę do dziadków, tak? A potem pójdziemy po Lileczkę i akurat dzisiaj jest tak, że mąż kończy wcześniej, więc jedziemy wszyscy do domku. Dziewczyny przynajmniej zobaczą się z tatą, bo wczoraj Michaś miał aikido i nawet taty nie widziały, bo rano wyszedł. Wrócili wieczorem, jak one już spały, także tyle by było tego wszystkiego. Fajnego było w przedszkolu.
Kotek.
Malowanie kotka było fajne.
Swoją drogą to muszę powiedzieć, że ten telefon to niezły jest. Kąpał się w gorącej wodzie, w sumie gotującej się wodzie i przetrwał. Wyskoczyła tylko informacja, żeby nie podłączać USB i nie dawać do ładowania, bo znaleziono wodę i trzeba poczekać kilka godzin, żeby wypłynęła. Działa do tej pory i mam nadzieję, że tak zostanie. Także Samsung, wow! Aniuńka! Jest okej. Mi kamień z serca spadł. Wszystko dobrze jest, tak? No tak. No, jejku. Kto tu jest? Kto tu jest? Kto to jest? Kto to? Dziewczynka? <laughs> Już będziemy kończyć tego vloga. Lilka kończy kolację, Mija śpi tu w leżaczku i nie kładłam ją tam jeszcze na górę, bo Lilka musi się jeszcze umyć, muszę ją umyć. Na górze zresztą otworzyłam, żeby się przewietrzyło jeszcze. W sumie była taka pogoda i nie pomyślałam, żeby wcześniej to otworzyć, więc mam nadzieję, że teraz się nie wymrozi za bardzo. No i kładziemy się już spać, znaczy się dzieciaki będą się kładły spać, a my potem chwilę wieczoru wolnego, może troszkę porozmawiamy jeszcze, jakie mamy tam wydatki, jakie są nasze oczekiwania Co tam z basenem, dziećmi, tymi zajęciami dodatkowymi i tak dalej. No i jeszcze chyba na dobranoc może jakaś bajeczka, ale to już nie będę tego nagrywać, bo ostatnio gdzieś tam nagrywałam bajkę, więc bez sensu. Także no, będę się po prostu żegnać. Dobranoc, albo dzień dobry, albo miłego popołudnia, zależy kiedy to oglądasz. I dziękuję, że jesteście. Tymczasem pa, pa, do zaś.